Ciężko mi się szło. Normalnie jak daję głową w prawo, to idzie wszystko w lewo. Zmieniłem się, tak? Widzicie? Ale ja nie widzę. Powiem Państwu, że byłem teraz na zewnątrz i to nieprawdopodobne, jak się wszystko w ogóle tu zmieniło. Przecież to był hipodrom. 20 lat temu to ja stałem w tym miejscu, gdzie tu stoję, a tam, gdzie wy siedzicie, stało stado ogierów. Pamiętam te pały, te płaszcze niebieskie. Ale powiem wam, że ja się zmieniłem od wczoraj, ja chyba zaraz zmienię się jeszcze raz, bo tracę na ostrości. Wczoraj szedłem do NBP, nie zauważyłem się, potknąłem o belkę i wydaje mi się, że stopa mi się zmniejszyła. Coś jest nie tak. Nie, nie. Przechodzę do realu. Dosyć tego. Proszę Państwa, więc to jest, kwestia jest taka. Mamy codziennie sondaże wyborcze. Ja miałem dzisiaj w ogóle nie mówić o polityce, to też tylko liznę. <laughs>